Witam wszystkich ponownie. Dzisiaj klasyczny, prosty obiad. Bitki wołowe w sosie własnym. Coś mnie tak na nie naszło. Zapraszam na szybki przepis. Składniki wypisałam również pod filmem w opisie. Zaczynamy od pokrojenia wołowiny na cienkie, około centymetrowe, nawet troszkę cieńsze plastry. Potrzebujemy ładny, gruby kawałek, żeby wyszły w miarę duże plastry. U mnie jest to ligawa. Nadaje się również łopatka lub inny kawałek po prostu szerokiej wołowiny. Kroimy w plastry w poprzek włókien, tak jak na filmie. Następnie każdy plaster musimy rozbić, jak na kotlety schabowe. Ja używam do tego folii spożywczej, dzięki której nie chlapię po całej kuchni. Każdy rozbity kawałek posypuję pieprzem i solą. I rozbijam tak wszystkie po kolei. Teraz na patelni będę obsmażać każdy kawałek. U mnie na smalcu. Oczywiście możecie na oleju, jeśli wolicie. Wszystkie rozbite plastry wołowiny będę obtaczała w mące i obsmażała z obu stron. I jak się podsmażą z jednej strony, to przerzucamy na drugą i jeszcze chwilę zrumieniamy. Gotowe, usmażone. Przekładam sobie do rondla, który przygotowałam sobie już z boku. I smażę kolejne. W razie gdyby przypalało nam się coś na patelni, możemy zebrać nadmiar mąki.
Musimy tak obsmażyć wszystkie po kolei. Już dosmażają się ostatnie, więc teraz na patelni będziemy smażyć cebulę. Oczywiście dodałam jeszcze na patelnię odrobinę tłuszczu. Mam pokrojoną jedną dużą cebulę, jeśli macie mniejsze, to będzie około 1,5. Przerumieniamy cebulkę i jak zmięknie już, to dodajemy około 3-4 ząbków czosnku pokrojonych w plasterki. I jeszcze chwilkę dosłownie z czosnkiem przesmażamy i dajemy całość do rondla, do mięsa. Rondel z mięsem ląduje na ogień. Przekładamy całą zawartość patelni, ale jeszcze trochę smaku na patelni zostało, więc poleję patelnię odrobiną gorącej wody, zamieszam i jeszcze to, co zostało na patelni, wleję do mięsa. Do mięsa dolewam jeszcze około 1,5-2 szklanki wody. Może być również bulion, jeśli macie. Jeśli użyjecie bulionu, to uważajcie z ilością soli. Ja w wodzie duszę mięso pod przykryciem na małym ogniu do miękkości mięsa. Wszystko zależy od rodzaju mięsa. Czasem duszę 1,5 godziny, czasami 2. Musicie spróbować. Zapomniałam jeszcze, że do mięsa dodajemy liść laurowy i ziela angielskie. 2 listki i 2 ziela. Na razie nie dodaję soli, żeby mięso mi miękło. Pamiętajcie, że trzeba sprawdzać w trakcie duszenia mięsa, czy nie trzeba jeszcze odrobinę podlać wodą, jeśli robi się za gęsty sos. I przemieszać od czasu do czasu, żeby nam się nic nie przypaliło. Mięso już cudownie pachnie i robi się coraz bardziej miękkie. Na koniec doprawiamy do smaku jeszcze świeżym rozmarynem lub odrobiną suszonego solą. No i ja dodaję do bitek maggi. Oczywiście, jeśli nie jesteście zwolennikami, pomińcie. Zamieszam dokładnie od spodu i jeszcze dosłownie chwilę poduszę z przyprawami i sos będzie gotowy. Na koniec jeszcze świeżo mielony, gruby, czarny pieprz i można nakładać.
Jeśli podobał się Wam mój przepis, spróbujcie zrobić takie w domu. Koniecznie piszcie w komentarzach, czy Wam smakowało. Dajcie łapkę w górę i naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Po więcej pomysłów zapraszam Was również na moją stronę swojskiejedzonko.com oraz na moje playlisty na YouTube. Do usłyszenia!